Witam, zapraszam na kolejny film ze skarbów rachtowanych od huty. Widzicie tutaj uchwyt tokarski, czteroszczękowy, niezależny. No już pracuje, chociaż jest, jak to się mówi, w brzydkim stanie. Tu już narobiłem sobie taki nowy kluczyk. No nietypowy, bo kwadrat 7 mm, także malutki. Wszystkie te, co mam w warsztacie, to mają około 9 mm, 9-10 mm, no ale ten jest dobry. Tutaj takie ścienienie, ścieniowanie po prostu, po to, że jak odkręcam te szczęki, żeby nie opierało o szczękę. No tu podłożyłem sobie blachy takie specjalne, żeby złapać górę i dół, bo po prostu z jednego założenia wierciłem dwa otwory. Chodzi o to, że tak to bym musiał dać nasypa na tak zwaną wiertarkę współrzędnościową, a tak to mogłem dzięki temu uchwytowi mogłem to zrobić sam. No teraz widzicie go, jak on tak wygląda z bliska. No nie jeden by powiedział, kurczę, kupę złomu. A za 6 minut zobaczycie, w jakim on już jest ładnym stanie. No i jestem z niego bardzo zadowolony. Nie ma dużych luzów. On nie będzie prawdopodobnie pracował na tokarce, tylko będzie taki jako dodatkowy uchwyt przy wiertarce. O. No to tutaj ktoś powiedział, że szczotką takimi się nie czyści. Ja to tam mówię, takie mam powiedzenie, małym młotkiem zapieprz, a dużym lekko uderzyć. To jest wtedy sztuka. Tak samo i tutaj, tylko to praktycznie te śladowe ilości, tylko praktycznie ta rdza. No i zaraz tutaj będzie wszystkie te z jedną stronę i w drugą stronę. A dlaczego tak zmieniam? A po prostu po to, żeby tarcza nie uderzyła mi o krawędź, bo wtedy uderza i można sobie albo uszkodzić szlifierkę, albo tarczę. Później wziąłem go jeszcze troszeczkę na tokarkę, podpolerowałem, podszlifowałem. Oczywiście nie wyjmowałem tych śrub ze środka, tylko wziąłem ich tam, obczyściłem tak jak z wierzchu można. No teraz tu widzicie taką kostką troszeczkę, żeby to podrównać, żeby to, jak to się mówi, zabieliło płaszczyzną.
No teraz robimy na razie czoło, a teraz zaraz przyniosę imadło, bo tak to by uciekło i by było niebezpiecznie. O, już mamy imadło. I teraz imadło to jest też jedno z moich starszych narzędzi, to imadełko. No i w tym imadle powoli będziemy teraz sobie szlifować bok. No tarcza jest 120, także jest bardzo drobna, ona już tam jest zużyta wcześniej, także ona tylko dosłownie po wierzchu zbiera tą rdzę. No już tu kawałek widać, że jest już ładnie wygląda. No i powoli, powoli obracam po kawałku, żeby wyczyścić. No i tutaj znów powoli, powolutku. Teraz aż górę. Trzeba będzie tam tu, o tak, górę dokładnie raz koło razu, żeby nie było śladów, że jest brzydko. Tam widzicie szczęki w oddali, one są bardzo brzydkie. No ale dzisiaj się bardzo śpieszyłem, bo tak było. Przez moment padał deszcz, później nie padał deszcz i tak w kółko i tak latałem z tym stołem w tą i z powrotem i później szczęki zrobiłem poza szlifierką, ale poza filmem, ale zobaczycie też, że już cały komplet jest tak jakby pasuje do klucza. Przedtem na początku filmu klucz nie pasował do uchwytu, a teraz wszystko będzie stanowiło jedną całość. Co jest fajnego w tym uchwycie? Ano, że on jest właśnie niewysoki, cienki, tutaj ma tą wysokość około 5 cm. Ja mam drugi podobny, no tylko że tamten jest bardzo ciężki i nie lubię, jak to się mówi, z niego korzystać. A ten jest taki lekki, praktyczny i przydatny. No już tam od spodu już jest spora część zrobiona. Teraz jeszcze tylko tutaj tą górę. No tutaj ten kawałeczek. Szlifierka jest ustawiona nie na maksymalnej, ona ma regulację obrotów, także jest na trójce, a mam do 6. No także troszeczkę zniknęło, ale zaraz będzie widać. No teraz troszeczkę lekko czoło i też czoło właśnie, pomimo że bardzo uważałem, tarcza jest jednak troszeczkę uszkodzona. Później tutaj w otworach, tutaj te wszystkie otwory, to wszystko też było poczyszczone. Poczyściłem szczotką drucianą na trzpieniu, bardzo ładnie wyszło.
No teraz tutaj te wszystkie kanałki tak po troszeczku, po troszeczku, żeby, bo tutaj nazbierało się w tych rowkach takich różnych. No i właśnie tutaj chyba zaraz pójdę, domyślę się pewnie do kamery, poprawimy, o, zaraz zobaczycie, będziecie widzieć. Przepraszam. O, teraz już jest lepiej. No i teraz właśnie będzie ten fragment, co już to, jak to się mówi, wykończenie. I później już zobaczycie tylko efekt końcowy, także zobaczycie, jaka kolosalna różnica. Te rowki też jeszcze wyczyściłem szczotką. Te wszystkie, co tutaj są. I z góry, z boku te kamienie tak samo szczotką wyczyściłem. No niby poszedłem, a już wróciłem, a i zobaczcie, wszystko już jest wyczyszczone i nawet lekko zakonserwowane CX80. No uchwyt zupełnie niepodobny, zupełnie inny, tak jakby ktoś powiedział, nie widziałby poprzedniego tamtego, no to by powiedział, że jakoś taki troszeczkę używany. O, bardzo lekko chodzi wszystko. Kluczyk tutaj ma, jak to się mówi, siódemkę, tu później dalej szesnastka, tu gdzie jest rączka i rączka jest z FI 10, długość około 120 mm. No nie można też za długiej robić, żeby nie pozrywać tego gwintu, nie poprzeciągać. No i tu ostatnie takie przybliżenie, żeby można było obejrzeć. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.